I otwieram 45. sesję Rady Miasta Łuków. Witam bardzo serdecznie przybyłych na tą sesję radnych, panów burmistrzów, dyrektorów, naczelników. Witam pana starostę. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na ustawowy stan 21 radnych. W tej chwili w sesji bierze udział 8 radnych, co oznacza niewystarczającą ilość do podejmowania prawomocnych uchwał, ale jak Państwo macie porządek obrad, dzisiaj nie mamy przewidzianych żadnych uchwał do podejmowania. Dzisiejsza sesja Rady zwołana została w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, a więc na wniosek co najmniej 1/4 ustawowego składu Rady. Państwo radni dysponujecie i wnioskiem, i porządkiem obrad, który został zgodnie z zapisami dołączony do wniosku. Jak informowałam Państwa na wstępie, wymóg ustawowy odnośnie zwołania dzisiejszej sesji został zachowany. Proponowany porządek obrad Państwo otrzymaliście. Czy macie uwagi co do porządku obrad? Skoro nie ma uwag,
Ja bym chciałem zapytać.
bardzo proszę, Panie Burmistrzu.
Moim zdaniem sesja jest nieprawomocna i powinna się zakończyć w tym momencie.
Tego samego zdania ja jestem.
Może
To nie jest istotne, że nie ma w porządku żadnej uchwały.
Ale nie ma kworum.
Żeby sesja odbyła się zgodnie z prawem, musi być kworum.
czy ja mogę poprosić pana mecenasa o powołanie się, no, przytoczenie podstawy prawnej, która nie pozwala nam odbyć dzisiejszej sesji.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, potwierdzam słowa Pana Burmistrza. Jest to artykuł, paragraf 28 statutu, ustęp 1, który stanowi, że Rada może rozpocząć obrady tylko w obecności co najmniej połowy swojego ustawowego składu.
Może pani nałożyć w wyznaczonym terminie przez siebie. Pani decyduje teraz.
Towarzystwo może się pani kierować.
Proszę o chwilę przerwy. Małgosia.
Bo teraz tak, nie przerywa obrad, gdy spadnie miejscowy poniżej połowy składu.
No tak, ale to jak spadnie, ale tutaj masz pierwszy punkt.
Podejmować. Może rozpocząć obrady wobec połowy ustawowego składu. No nie mamy dzisiaj połowy.
Mhm.
Dzisiaj nie mamy połowy.
Czyli powinniśmy co? Przenieść.
Zamknąć, przenieść, podamy nowy termin. Albo,
Mhm.
bo tutaj nie mamy co zrobić innego.
Mhm.
To albo przerywamy, przerwujemy obrady. I nie będzie sesji. I nie będziemy dyskutować na temat.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nowy termin albo zostanie ustalony, albo informację przedstawimy na sesji, która będzie zwołana w trybie, w normalnym trybie 17, gdzie jest informacja o funkcjonowaniu spółek miejskich, wynika z planu pracy i wtedy będzie można dyskutować, zadawać pytania, ewentualnie uzupełnić porządek obrad o to.
Mhm. Mhm.
No bo tak.
No tak, dobra. Szanowni Państwo, z uwagi na przytoczony przez pana mecenasa paragraf 28 punkt 1, Rada nie może rozpocząć obrad tylko, może rozpocząć obrady tylko w obecności co najmniej połowy swojego ustawowego składu. Stwierdzam, że zamykam obrady dzisiejszej sesji z uwagi na brak kworum. Tematem możemy się zająć na najbliższej sesji 17 czerwca ewentualnie. Dziękuję Państwu przybyłym.